Dzień dobry, Citroen C4 Grand Picasso, rok produkcji 2014, kraj pochodzenia Francja, 2.0 diesel HDI, 150 koni mechanicznych, Euro 6, norma, czyli jeszcze długo, długo wjedzie do każdego miasta. Były zapytania o Picasso w manualu. Proszę bardzo, jest. Mimo dobrego wyposażenia jest manual. Piękna felga, bezkluczykowy system, Keyless Go, nawigacja, kamera cofania, auto wyposażone dodatkowo w hak holowniczy. Przydaje się to w rodzinnych samochodach. Napiszcie w komentarzach, co to za kolor, bo w zależności od tego, jak pada na niego słońce, jest brązowy, zielonkawy. A jest taki dosyć specyficzny. Nie mieliśmy jeszcze Picasso w takim kolorze. 225 tysięcy oryginalnego, gwarantowanego na piśmie przebiegu. Auto do oddania za 37 tysięcy złotych. Zapraszamy do Jabłonowa. Niebawem znajdziecie je na naszym autoplacu. Gwarantowany, używany Jabłonowo, autoplac.pl. Pozdrawiam.